Zdrajca ojczyzny czy zdradzony przez ojczyznę? Legendarny sportowiec, pięciokrotny medalista olimpijski, siedmiokrotny mistrz świata i czternastokrotny mistrz Polski. Człowiek, którego próbowano wymazać z kart historii polskiego sportu. Witam Państwa. Ja nazywam się Jan Wiper i zapraszam na pierwszy odcinek podcastu z serii Legendy Sportu. Oczywiście ten podcast powstaje dzięki Państwu, więc jeśli odcinek Wam się spodoba, to proszę o łapkę w górę oraz o subskrypcję. Z góry dziękuję za wsparcie. Jerzy Pawłowski, szablista wszechczasów. Urodził się 25 października 1932 roku w Warszawie. Był synem Władysława Pawłowskiego i Eleonory Nowakowskiej. Wychowywał się w rodzinie patriotycznej. Jego dziadek Jakub był legionistą i wielkim zwolennikiem Piłsudskiego. Ojciec Władysław natomiast brał udział w kampanii wrześniowej. Potem zaangażował się w Powstanie Warszawskie, gdzie działał w wywiadzie Armii Krajowej w batalionie Zośka. Po wojnie natomiast musiał się ukrywać. Młody Jurek również został wciągnięty w działania wojenne. Mając zaledwie 8 lat, szmuglował razem z matką żywność przez granicę, a w czasie Powstania Warszawskiego wykazywał się w służbie pomocniczej, dostarczając powstańcom żywność i papierosy. Do jego zadań należało również zrzucanie bomb fosforowych z dachów budynków, chroniąc je przed niechybnym pożarem. W ostatnich dniach 1945 roku został ranny. Dopiero kilka lat po wojnie usunięto mu 4 odłamki, jeden pozostał w jego ciele na zawsze. Po zakończeniu wojny rodzina Pawłowskich pozostała w Warszawie. Jerzy, podobnie jak większość jego rówieśników, uwielbiał sport. Grał w piłkę nożną, uprawiał boks, skakał w dal, a nawet o tyczce. Jednak to szermierka stała się jego pasją, życiem i przygodą. Mimo że początkowo próbował walczyć wszystkimi trzema rodzajami broni, czyli szablą, floretem i szpadą, to ostatecznie zdecydował się na szermierkę. Tłumaczył później, że szabla pozwalała na większą swobodę ruchów i improwizację. Niemały wpływ na wybór swojej ścieżki sportowej nastolatka miała fascynacja bohaterami trylogii Sienkiewicza, a szczególnie Wołodyjowskim, wytrawnym fechtmistrzem. Szermierkę zaczął uprawiać w 1949 roku, mając 17 lat. Jak wspominał później, zainspirowała go do tego szabla, którą pewnego dnia przypadkowo odkopał w czasie zabaw z kolegami.
Walka bronią białą pochłonęła go bez reszty. Jerzy Pawłowski pierwsze swoje sportowe kroki stawiał w warszawskim klubie Ogniwo. Potem przeszedł do Gwardii, aby od roku 1952 występować w barwach Legii Warszawa. Wraz z karierą zawodniczą piął się po szczeblach kariery wojskowej i po zdaniu matury uzyskał pierwszy stopień oficerski. Los mu sprzyjał, ponieważ po wojnie w Polsce bardzo szybko odradzała się szermierka. Już na pierwszych treningach trafił pod skrzydła takich sławnych nazwisk jak Irena Nawrocka, florecistka Igrzysk Olimpijskich w Londynie i Helsinkach oraz medalistka Mistrzostw Świata, oraz Węgra Janosa Keveja, jednego z najsłynniejszych i najbardziej zasłużonych trenerów współczesnej szermierki na świecie. W zaledwie rok po rozpoczęciu nauki Jerzy Pawłowski zdobył wicemistrzostwo Polski, a mając 18 lat trafił do kadry narodowej, gdzie w 1952 roku, startując w swoich pierwszych Igrzyskach Olimpijskich, dotarł do półfinału indywidualnego turnieju szablowego. Rok później wraz z kolegami zdobył drużynowo brązowy medal Mistrzostw Świata w Brukseli. Swoją determinacją i dążeniem do perfekcji Jerzy Pawłowski zadziwiał trenerów i swoich kolegów klubowych. Wraz z przyjacielem i rywalem na planszy Wojciechem Zabłockim był motorem napędowym drużyny szermierzy polskich. Pawłowski mówił w wywiadzie: Naszą drużynę prowadził Janos Kevej, który był nie tylko dobrym trenerem, ale także świetnym pedagogiem. Dzięki niemu mocno wyprzedziliśmy epokę. Walkę sportową postrzegaliśmy jako patriotyczny obowiązek. Słowa trenera „musisz być mistrzem” napędzały zawodnika do morderczego wysiłku podczas zawodów i godzin spędzonych w sali ćwiczeń. To wszystko dało niesamowite wyniki. Podczas olimpiady w Melbourne w 1956 roku Jerzy Pawłowski zdobył srebrny medal olimpijski indywidualnie. 4 lata później powtórzył ten sam wynik drużynowo w Rzymie, a na kolejnych igrzyskach w Tokio wywalczył z kolegami brąz. Najcenniejsze trofeum, złoty medal, uzyskał na olimpiadzie w Meksyku w 1968 roku. Kiedy w 1957 roku w Paryżu zdobył tytuł Mistrza Świata i 2 lata później w Budapeszcie sięgnął po drużynowe złoto, Polakom w końcu udało się przełamać 30-letnie królowanie Węgrów w tej dyscyplinie. Międzynarodowa Federacja Szermiercza doceniła znakomitego sportowca polskiego i przyznała mu tytuł szablisty wszechczasów. W 1970 roku Jerzy Pawłowski w uznaniu za zasługi zostaje prezesem Polskiego Związku Szermierczego.
W tym samym czasie kończy również studia prawnicze na Uniwersytecie Warszawskim. Pracuje w Instytucie Badań Społecznych i w Wojskowym Instytucie Prawniczym przy Wojskowej Akademii Politycznej. W wolnym czasie poświęca się myślistwu i wędkarstwu. Często jest zapraszany na przyjęcia organizowane przez partyjnych notabli. Cieszy się szacunkiem i podziwem fanów. Jerzy Pawłowski to nie tylko wybitny sportowiec, ale też erudyta, zna biegle kilka języków, interesuje się kinem, teatrem. Kiedy w 1974 roku koncentrował się na przygotowaniach do najbliższych Igrzysk Olimpijskich w Montrealu, pomyślna karta się odwróciła i nagle jego życie odmieniło się zupełnie. Nie przypuszczał, że plany pokrzyżuje mu skrywana przez niego tajemnica. Cofnijmy się teraz nieco w czasie, aby poznać historię, która działa się równolegle do jego kariery sportowej. Wszystko zaczęło się w 1950 roku, kiedy to pod groźbą szantażu, że aresztują ojca Akowca, zgodził się na współpracę z UB, czyli Urzędem Bezpieczeństwa. W mojej rodzinie nigdy naprawdę nie zawierzono komunistom nawet na pół paznokcia, wspominał. Jego syn Michał mówił tak o swoim ojcu. Machina PRL-owskiej dezinformacji rozpuszczała rozmaite plotki. Z pewnością było to bardzo szkodliwe działanie. Proszę jednak zrozumieć, że mój ojciec nigdy nie był w segmencie niedowartościowanych donosicieli. Wykluczał to jego potwornie twardy charakter. On nie zajmował się donosami. Agenci PRL na zachodzie tak mówili o nim. Był niefrasobliwy, nieostrożny i za dużo gadał. Kontrwywiad zrezygnował ze współpracy z nim w 1962 roku. 2 lata później, w 1964, szablista został zwerbowany przez CIA w czasie pobytu w USA. Sam twierdził, że nie podpisał zobowiązania do współpracy z wywiadem amerykańskim i działał jako wolny strzelec. Amerykanom przekazywał informacje na tematy polityczno-towarzyskie z kręgów PZPR. Pawłowski pod pseudonimem Paweł pracował dla CIA do 1975 roku. Od początku 1975 roku Jerzy Pawłowski czuł, że sytuacja robi się napięta. Podejrzewał, że jest śledzony, obawiał się o życie najbliższych. O tym, że był agentem CIA, nie wiedziała nawet jego żona. Na drugi dzień po swoich imieninach udał się do siedziby polskiego kontrwywiadu w Warszawie. W trosce o bezpieczeństwo rodziny i zmęczony życiem w ciągłej niepewności przyznał się do współpracy z CIA. Zdecydował się na ten krok również dlatego, że nie działał na rzecz Amerykanów już od 2 lat, jak i też miał informację, że w CIA pojawił się rosyjski agent. Pawłowski liczył, że jak sam się zgłosi, kara będzie łagodniejsza.
Proces Jerzego Pawłowskiego trwał rok. W tym czasie sportowiec był osadzony w 10. pawilonie aresztu śledczego przy ulicy Rakowieckiej w Warszawie. Czteroosobową celę dzielił ze złodziejami, mordercami, a nawet chorymi psychicznie. Podczas spacerów w czasie swojego aresztowania rozmawiał nawet z hitlerowskim zbrodniarzem Erichem Kochem, który też w tym czasie odsiadywał wyrok. Żona sportowca Iwona Pawłowska tak wspominała pobyt w więzieniu swojego męża. Tylko dzięki temu, że Jurek miał bardzo silny charakter. Nie poddał się próbom dominacji ze strony współwięźniów, co więcej, to on starał się ich resocjalizować. Mimo pesymistycznych perspektyw Jerzy Pawłowski nie załamał się. Mógł liczyć na wsparcie kochającej rodziny, która często dostarczała mu przemycane pod ubraniami jedzenie. Jego żona podkreślała w wywiadach, że była dumna z postawy męża i popierała jego wybory. 8 kwietnia 1976 roku Wojskowy Sąd Okręgowy w Warszawie skazuje go na 25 lat więzienia. Zostaje także pozbawiony praw publicznych i zdegradowany do stopnia szeregowego, a jego majątek ulega konfiskacie. Od tej pory przedstawiany jest jako zdrajca na rzecz imperialistów i wymazywany z historii sportu polskiego. Jerzy Pawłowski wspominał po latach, że po ogłoszeniu wyroku jego sportowy kolega, niemiecki szermierz Walter Kestner, zainicjował zbiórkę na rzecz wykupienia polskiego mistrza olimpijskiego z więzienia. Zebrał na ten cel ogromną kwotę 4 milionów dolarów. Nic to jednak nie dało, ponieważ komuniści nie chcieli iść na żadne układy, traktując tę sprawę bardzo surowo. Po 10 latach i 44 dniach przebywania w więzieniu sportowiec został ułaskawiony przez Radę Państwa. Znalazł się na wolności 11 czerwca 1985 roku. Po wyjściu z więzienia nie pozwolono mu jednak wrócić do profesjonalnego sportu. Zajął się za to bioenergioterapią i pomagał ludziom, którzy przyjeżdżali do niego na leczenie z całego świata. Jego drugą pasją, którą odkrył w więzieniu, stało się malowanie obrazów i mimo problemów zdrowotnych kontynuował ją do końca swoich dni. Jerzy Pawłowski zmarł 11 stycznia 2005 roku w Warszawie w wieku 72 lat. Zdaniem wielu ludzi odszedł nie tylko wielki mistrz, ale i patriota, który poświęcił bardzo dużo dla ukochanej ojczyzny. Dziękuję Państwu za wysłuchanie programu. Przypominam, że program powstaje dzięki Państwu. Jeśli audycja się podobała, kliknijcie łapkę w górę. Zapraszam również do subskrybowania oraz do komentowania. Dajcie znać, czy znaliście Jerzego Pawłowskiego i jakie macie na jego temat zdanie. Proponujcie też w komentarzach inne legendy sportu, których biografię chcielibyście usłyszeć.
Zapraszam też do słuchania naszego podcastu na innych platformach oraz na nasze media społecznościowe. Wszystkie linki umieszczę w opisie podcastu. Jeszcze raz Państwu serdecznie dziękuję i do usłyszenia.